Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka w odcinku challenge'owym, który już kiedyś na tym kanale się pojawił. Wybieramy się z Dawidem na zakupy, ale nie będziemy kupować rzeczy dla siebie, tylko rzeczy dla Oliwki i będą to ubrania. Dlatego powtarzamy challenge, który był już, no nie wiem, z dobre, nie wiem, 6 miesięcy temu chyba. Kto kupi lepsze ubrania dla Oliwki? Ja czy Dawid? Czyli to będzie taki challenge mama versus tata. Zobaczymy, no i oczywiście Wy będziecie oceniać w komentarzach. No i Oliwka też, bo jak wrócimy, to pokazujemy jej wszystkie rzeczy. Ona się jak najbardziej na ten challenge zgodziła. Ona, nie wiem, bardzo lubi chyba te challenge, ale okej, wy i Oliwka zdecydujecie, kto wybrał lepsze rzeczy, ja czy Dawid. W każdym sklepie wybierzemy sobie jedną rzecz, no i zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Na pewno odwiedzimy H&M, Zarę, Reserved, mam nadzieję, że też Pepco. Jesteś gotowy przegrać? Chociaż nie wiem, kto przegrał tamten challenge, bo to były zdania tak mocno podzielone.
Ja wygrałem.
Nie, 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 nie.
Tak, ja zawsze wygrywam.
Mocno podzielone były zdania. Nie pamiętam, kto wtedy wygrał, ale ja powiem ci, że mam podpowiedzi od naszej córki.
Że? No. A, ty masz podpowiedzi od... To jest oszustwo.
Nikt nie ustalał zasad. Jedziemy.
A ja mam lepszą zasadę.
Jaką? <laughs> Nie ma dzwonienia i pokazywania. Bierzemy. Mogłeś się dopytać Oliwki, co chciałaby dostać.
No dobrze, ale to widzowie i tak oceniają.
Widzowie i Oliwka.
A no tak. Ja zresztą ja znam gust mojej córki, nie muszę pytać.
Dobrze, okej. Dobra, nie jestem taka i powiem, czego się dowiedziałam od Oliwki. I w sumie Oliwka miała tylko jedną prośbę. Jeżeli, no ja bym wybierała.
Mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, bo ja mam chyba pomysł.
Jak sądzisz, tak?
Tak.
Dobra.
Ja sądzę, że było coś z Pushinem.
No?
I kto córkę zna?
<laughs> Ale no ja też wiedziałam, że z Pushinem, tylko ona właśnie powiedziała, mamo, jak będziecie coś brać, no to fajnie było, jakby było z Pushinem, więc no dobra, mamy wyrównane szanse, ale nie, no w sumie nie, bo ja jeszcze jedną rzecz wiem. Ale tego już nie powiem.
No. No powiedz, bo to wiedziałem.
<laughs> Nie, nie, ja to biorę i nie.
Dobra, muszę zadzwonić do Oliwki.
Nie, nie.
Tak. To mów, albo dzwonię do Oliwki.
No, chodzi o sweter.
Co sweter?
Sweter.
Ale co sweter?
Chodzi o sweter, że chciałaby sweter.
No wtedy tata jej kupił sweter.
No to teraz mama kupi sweter.
Tata kupi sweter.
Nie. I zapomniałam powiedzieć, że jeżeli odcinek Wam się spodoba, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, no i piszcie w komentarzach, kto zrobił lepsze zakupy. Ja czy może ten pan dziad? My już na miejscu i pierwszy sklep, jaki odwiedzimy, to będzie H&M. Zgadzasz się?
HM.
Jesteśmy już w H&M na dziale dziecięcym i musimy wybrać sobie po jednej rzeczy dla Oliwki. Rozmiar znasz?
Właśnie. Nie pamiętam.
Nie podglądaj. Ej, no Dawid znalazł naprawdę spoko bluzkę, tylko ciekawe teraz, czy będzie rozmiar, ale wydaje mi się, że nie. Nie ma. Nie będzie, bo są same duże, ale ta koszulka z Wednesday jest naprawdę super. I co? Smucisz się? Ej, a nie ma takiej, żebym ja się w nią zmieściła?
No właśnie szukam dla ciebie już w ostateczności.
Taką największą.
Zmieścisz się?
Nie, za mała będzie. Wzięłam sobie tą koszulkę Wednesday do przymierzalni, chociaż wątpię, że się w nią zmieszczę, ale ja wybrałam Oliwce taką różową bluzę i z tyłu ona jest taka, tutaj jest dziwne światło, więc dokładnie wam nie pokażę, a Dawid ma problem i nie może nic znaleźć. Zmieściłam się w Wednesday, ale mój brzuszek chyba nie jest przystosowany do dopasowanych bluzek, no ale zaraz wam pokażę, jak to wygląda i się zastanawiam, naprawdę. Pokaż, nad czym się zastanawiasz. Sweterek albo koszulka. No musisz sam wybrać, ja już wybrałam.
Pokaż.
Z tyłu jest taka, a przód jest taki.
No. A, no i to jest fajniejsze.
A, no wiadomo. Dawida trochę zamurowało, bo tą rundę wygrałam zdecydowanie ja. Zgadzasz się?
No tak, no co ja mam powiedzieć, no.
No ale przed nami jeszcze Zara, Reserved, Pepco i nie wiem jeszcze jakie tam sklepy, ale teraz...
Ale muszę coś dodać.
No.
Dodam to, że tam nic nie było.
Ogólnie powiem wam, że ja uważam, że znalazłam najlepszą rzecz w całym sklepie. Serio, tak uważam. No oprócz tej bluzki, bo jakby była ta koszulka z Wednesday, no to wtedy tak, tak.
No to bym wygrał, no.
A teraz jedziemy sobie do portu Łódź, bo byliśmy w pasażu łódzkim.
Wiem, co się jej stąd podobało.
Ścigamy się, żeby kto był... O, tutaj coś. Ja tutaj zajmuję.
Nie.
Musisz odejść.
Jeszcze powiedziałem, że ja wiem, co jej się wtedy podobało.
<laughs> Ej, to jest fajne. Ty...
No te, ale to jej pokazywałem, ja wiem o tym, że ona jej się podobało.
Podobało się?
Tak.
No to ja biorę tą koszulkę albo tą.
Nie, nie, ona chciała tamten kolor.
Ej, ale to jest z kotem, to jest super. Z kotkiem jest. To... Ej, zobacz, to jest jak ja i ona, Dawid. O, więc tutaj mamy wybór Dawida, a tutaj mój. I zobaczcie, że tutaj normalnie na tej bluzce jakbym była ja razem z Oliwką. No co, ale ładnie. Piszcie w komentarzach, kto wybrał fajniejszą rzecz.
Tu akurat sądzę, że jest remis.
Remis? A ja tak bardziej ku tej mojej. Jesteśmy w Reserved i Dawid już znalazł jedną rzecz. Zaraz wam pokażemy jaką. Dawid ma Pushina i Oliwka bardzo chciała tą koszulkę.
Tu i tu. Tom?
No tak, tą koszulkę podpowiadam ci.
Ale nie podpowiadasz mi, bo ja byłem tu pierwszy.
Ale tą chciała na maksa, no. I jeszcze do tego są leginsy, więc jak ja bym wzięła, to by był komplet.
To ty weź leginsy, no. Ale my 28?
Nie, to jest, ale to jest taka krótsza, to musimy może, no nie wiem, zobaczymy z leginsami, nie?
Większą.
My to chyba poszalejemy dzisiaj i weźmiemy więcej niż po jednej rzeczy, bo na przykład w Zarze wzięliśmy ile dodatkowych? Dwie i tutaj Dawid znalazł jeszcze taką koszulkę, a to nie jest ta koszulka, którą on wybrał. Ja tutaj trzymam taką fajną koszulkę, ale szukamy jeszcze leginsów z Pushina do bluzki Dawida i ja nie wiem, co tutaj się wydarzy, ale na pewno wyjdzie więcej niż jedna rzecz.
Też, którą Dawid znalazł.
Oliwka bardzo, bardzo chciała sweterek fioletowy w kwiatki, ale niestety go tutaj nie widzę. Dawid Hit, influencerka, bierzemy.
Masz?
<laughs> Mam, tylko że nie ma rozmiaru. 1,22 m jest, 1,64 m. To będzie za duże, a to będzie za małe. A ona ten chciała. Powiem ci, że z tego naszego kupowania po jednej rzeczy to o, tak wyszło i tak wyszło i ja już nie wiem, kto co wybrał, Dawid. Naprawdę, ja już nie wiem, które ja mam dać do oceny.
Wiesz co? To mi się wydaje ewidentnie, że ja tu ogłaszam remis.
Że remis?
I idziemy do Ikei.
Ale nie, no jeszcze do Pepco. Zara, H&M był.
Byliśmy, Zara byliśmy, w Reserved jesteśmy, Pepco. Możemy skoczyć, ale to po jakąś zabawkę.
Pepco. Do TK Maxa możemy jeszcze iść.
To do TK Maxa po jakąś pierdołę?
Ja nie rozumiem tego challenge'u.
Tu po prostu nie będzie challenge'u.
No jak nie będzie, jak to jest challenge?
Nie będzie. To po prostu ogłoście, czy fajne, czy nie fajne.
Ej, nie, no to może wybierzcie najlepszą rzecz, ale nie, no bo ty tutaj wygrywasz tą bluzką z Pushinem, a ja mam teraz trzy rzeczy.
No. Pushinem? Poczekaj. I influencerka. Momencik.
Minecraft.
Minecraft i Pusheen. Nie ma szans już. Ja już mam 3 punkty w jednym sklepie.
Bo ja mam bezrękawnik, ale Oliwka go nie wybierze, chociaż on jest fajny.
Spodnie też nie wybierze i bluzki też nie.
Spodnie i bluzki też nie wybierze.
Bo to nam się podoba. Dobra, ewidentnie powiem tak. Przegrałaś, trudno życie.
Nie, nie przegrałam, bo w tamtych wygrywa.
No dobra, ja przegrałem. Chodźmy do TK Maxu.
Buszujemy teraz w TK Maxie i ja już totalnie się pogubiłam w tym naszym challenge'u. Nie wiem, co się dzieje, ale znalazłam takie fajne file białe. Potem wam pokażemy wszystko dokładnie. Dawid jeszcze jakieś klapki znalazł i mieliśmy się mierzyć na to, kto kupi lepsze, a tu w sumie działamy bardziej zespołowo, więc chyba po prostu ocenicie. Co to jest?
Chwilę.
Klapki Fila? Nie no, te Adidas są fajne.
No fajne.
Dawid, czemu twojego bliźniaka postawili w sklepie?
Ale byśmy tak w roli ścisłości, to podobne do ciebie.
Podobny do ciebie.
Tak.
Dawid, ta świeca, tam jest energia, rozumiesz?
Nie. Nie.
Tu jest antystresowa, to jest piękna świeczka i ona pięknie pachnie.
Nie.
Ja ją biorę, bo te kamienie, rozumiesz, że ja czuję przyciąganie? Co ty mi tu pokazujesz za roboty? Tu patrz to! No weź!
Nie.
On mi mówi, że chciałby jakieś inne rzeczy, a jak ja znajduję świecę z kamieniami, rozumiecie, antystresowymi, to on mi mówi, że nie. I ja ją biorę, tą świecę, ona tak ładnie pachnie, ludzie, nawet nie ma szans.
Nie. Ale zobacz tego robaka. A dotknij go. Dotknij go.
Przestań!
Patrz, ja przytrzymam kamerę, dotknij go.
Zobacz te kamienie, człowieku! Ale powąchaj, powiedz, czy brzydko pachnie. Pięknie pachnie.
Cudownie.
No ale to rozumiesz, że tu jest moc, energia i...
A...
<laughs> Nie wiem, co się stało z tym challenge'em totalnie, ale kupiliśmy bardzo, bardzo dużo rzeczy, więc będziemy pokazywać, Oliwka będzie oceniać i wy też będziecie oceniać. Wybierzmy najlepszą i może najgorszą kupioną przez nas rzecz, ale słuchajcie, ja kupiłam świeczkę.
<clears throat>
Nie moja wina, że ja mam takiego fioła na punkcie świeczek i jeszcze ta jest lawendowa i pięknie pachnie i ma kamienie w środku. I te kamienie są ważne i one są antystresowe, a ja, żeby przeżyć z dziadem, to muszę mieć dużo takiego antystresowego rzeczy. Po polsku to powiedziałam.
Bardzo.
My już w domu, słuchajcie, i przyszedł czas na ocenę Oliwki tych naszych zakupów. Ciekawe, co jej się spodoba, co jej się nie spodoba. No i wy też w komentarzach oceniajcie.
Za chwilę będę oceniać ubranka.
A jest ich trochę, bo poszaleliśmy z tatą, więc zaczynamy od pierwszego sklepu, czyli od H&M-u. I tutaj ci powiem, że myślę, że wygrałam, ale ty ocenisz. Proszę bardzo, tam są dwie rzeczy i zgadnij, która jest wybrana przeze mnie, a która przez tatę.
To jest przez ciebie.
Przeze mnie i z tyłu zobacz, jeszcze napis jest.
Tak. A, wiedziałam, bez światła.
Ale ja jeszcze nie wiem, czy to jest ode mnie, czy od taty. I tu masz drugą rzecz.
Ale bardzo fajne. A to jest od taty.
Zgadnęłaś! Która lepsza rzecz?
Obydwie. Na razie remis.
O, ty to jesteś kochana.
O, jeszcze tu coś jest.
Co jest? A, skarpetki. Takie ombre ci wzięliśmy. Fajne ciapaki?
Ale wspólnie to macie po 2 punkty.
No, wspólnie. Dziękujemy.
Mi się bardzo podobają.
Teraz dajemy torebkę z Zary i tutaj miały być po jednej rzeczy, a jest znacznie więcej, więc wyciągaj po kolei i będę ci mówiła, kto co tam wybierał albo coś. Dobra, te buty znalazł tata. Bardzo mu się spodobały. To są takie adidasy z holograficznymi paskami. Potem przymierzymy, jak już zrobisz wszystkie te hole zakupowe.
Ale powiem ci, że mi się za bardzo nie podobają.
No.
No co zrobisz? Jak?
Dobra, ale to wyjmij, Dawid, z tej torby, bo tam są buty, które ja wybrałam i zobaczymy, czy...
A to jeszcze są za duże?
Ale momencik, momencik, ja ich jeszcze nie widziałem wtedy, więc to nie tak, że wybrałaś, tylko się zapytałeś, ja stwierdziłem, że fajne i...
Nie, ale ja je znalazłam.
No dobrze, znalazłaś, ale nie wybrałaś, tylko znalazłaś.
No. No znalazłam, czyli moje.
Za duże.
Dobra. Nie, nie są za duże. Zaraz zobaczymy, Oliwka. I proszę bardzo, tu są te ode mnie.
Za duże. Ale mi się podobają!
To nie jest tak właśnie.
Jest tak, bo ja te znalazłam.
To już, ale w TK Maxie już razem kupowaliśmy.
No dobrze, ale ja je znalazłam.
No, znalazłaś, no dobrze.
Dobra, to za chwilę przymierzymy, to odłóż je i wyciągaj dalej. No, co tam mamy?
Ale to jest cudowne!
Oliwka, ale zobacz, obczaj, że to jestem ja, a to jesteś ty. I kot. Lecimy dalej.
Ale fajna bluza. To tata.
Zgadłaś!
Uuu.
No i co, a która lepsza rzecz, bluzka czy bluza?
Bluzka.
Hihihi, ale z ciebie bambik!
Ale wiesz co powiem? Bo im przerwałeś 3 razy.
No.
Powiem, że ta torba całkowicie należy do mnie.
No. Wiem, tam jedna rzecz.
Od mamy.
To jest piżamka. To razem z tatą już brałam. To jest piżamka, no.
A, ale bardzo mi się podoba, jak ona jest słodziutka.
No, fajna jest. Ej, ale zaraz, tata chciał inny kolor wziąć.
Ja chciałem w serduszka, białą w serduszkę czerwona.
Która by była lepsza?
Tak.
<laughs> Ha, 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 ale z ciebie bambik. A to są spodnie takie same jak ja mam. Te dzwony takie, wiesz o co chodzi.
Nie podoba mi się to.
Z takim wycięciem.
Nie podoba mi się to.
Ale one są bardzo fajne. To przymierzymy, jeżeli będą nie okej, to oddamy.
Nie.
To teraz przechodzimy do torby z Reserved. No i tam ogólnie nasz challenge zszedł na inny poziom challenge'u, bo Dawid oszalał i wziął milion rzeczy w sumie i ja chyba znalazłam wtedy, nie wiem co ja znalazłam, ale tutaj to już jest, nie wiem co jest.
Nic nie znalazłaś.
Nie no, jedną rzecz chyba tam wzięłam.
Nie znalazłaś. Ja ci dałem, żeby było jakby to...
Bez rękawnik wzięłam tylko, ale no to no dobra, zaraz zobaczymy.
A, bez rękawni.
Otwieramy torbę z Reserved.
Co to? Moja koleżanka takie same ma.
Ale chciałaś tą bluzkę, jak byliśmy na...
Tak, bo mi się bardzo podoba.
No to super,
Kto ją
Szynem.
bluzka z pushinem.
znalazł?
Tata.
Co my tu mamy?
0 punktów.
Koszuleczka. 0 punktów.
Tak, mi się nie podoba.
Bambik. Nie no, ładna jest Oliwcia, ładna jest.
Ale tu wiesz co tu jest? Wiesz co tu jest?
Dawaj, następną rzecz. Tata znalazł, no. Minecraft, fajna?
Mhm.
Super.
Nie są dżinsy.
Znaczy Oliwka, to są dżinsy, bo Oliwka jest anty-dżinsowa, ale one z tyłu mają gumkę.
A podziękuję, nie, 0 punktów.
Mają gumkę, ale one są super i mają jeszcze takie łańcuszki.
Super są, zobacz.
Nie.
Mega fajne.
Ale to nie jest jeans. Właśnie to nie są jeansowe.
Jeans to jest.
To nie jest jeans.
Ale dobra, okej, przymierzymy i zobaczymy. Oliwka to jest bluzka influencerka.
Jak ty masz taką samą.
Nie mam właśnie, bym chciała mieć, ty masz już jedną, ja nie mam takiej.
Ale masz podobną.
Nie mam influencerka. To jest bezrękawniczek.
Babcia Ola ma podobne.
Babcia Ola ma podobny i ja go znalazłam. Czy on ci się podoba?
Czekaj.
Załóż, przymierz. Zobaczymy. Ej, już widzę, że fajny. Ej, fajny!
Elegancko.
Super wygląda.
Bym wolała taki żółtawy jak ty.
Ja mam taki kremowy.
No.
No i nie było takich, wiesz? A jest dobry? Tutaj zapniesz się ogólnie, wszystko git?
No ale 0 punktów.
No dzięki, Oliwka, super. I co, wszystko?
Ja mam propozycję. Zrobimy rewie mody. Dwie stylizacje. Z dwoma innymi butami. Jedne spodnie, no bo nie, wzięliśmy dwie spodnie. Czyli dwie stylizacje zrobimy.
Dwie spodnie.
Dwie, a jakie dwie spodnie wzięliśmy?
No te co od wody, pamiętaj.
A, tak, dobra.
I zrobimy dwie stylizacje.
To teraz zapraszamy Was na pokaz mody. Modelką oczywiście będzie Oliwka. Robimy pierwszą stylizację i zobaczymy, jak wyjdzie. Proszę Państwa, pierwsza stylizacja. Zapraszamy Oliwkę. Mega wyglądasz, super. Buciki, chwilę, spodnie, koszuleczka, bezrękawnik, piąteczka.
Dawid się ze mnie śmieje, że ja nie mogę przeżyć, że nie ma takich rzeczy jakby na dorosłych, ale serio, ja bym chciała takie rzeczy naprawdę na mnie. I te spodnie fioletowe takie jasne, ale... Ej, zróbmy tak kiedyś, że wy mi będziecie robić stylizację z Oliwką.
Nie ma opcji.
No to sobie fajnie.
No to
Właśnie tworzy się druga stylizacja i ja chcę takie rzeczy, serio. Proszę Państwa, druga stylizacja i zapraszamy naszą modelkę. A, okulary jeszcze! Ale idź tam dalej się oddal trochę, bo cię muszę w całości. Zobaczcie, te dzwonniki, buciki, no i bluza i oksy. Pięknie, Oliwcia. No gwiazda po prostu, gwiazda. Piszcie, która stylizacja podobała Wam się bardziej i jeszcze na koniec tego odcinka, ale to już wieczorem nagramy sobie, otwieramy dwie paczki od widzów, więc zaraz do Was wracamy.
zamówimy. No.
Jesteśmy już z powrotem, słuchajcie, z nami dwie paczki i bierzemy się za otwieranie pierwszej. Paczucha przyszła do nas z nadmorza, z Władysławowa. Oliwka, obdzieraj papier. Mamy tutaj na pudełeczku piękne dekoracje. No i teraz, jak to otworzyć? Wszędzie taśmy. Okej, więc Milka Secret Box, proszę bardzo. Tutaj mamy wysyp na Darię! O nie, o nie, o nie, o nie!
A tu... A.
Mamy bardzo dużo bibułek w ogóle. Oliwka otwiera Milka Secret Boxa, a ja słuchajcie, tutaj mam figurki z Milka Secret Boxu.
Ale fajnie się to drze.
Oh my god, chyba ta paczka to długo czekała na otworzenie. Zobaczcie, mamy Mikołaja świątecznego, zaraz Wielkanoc. Mam tutaj też Nela, Dominik, zobaczcie. I tutaj mamy
To się chyba nigdy nie skończy.
Gosia i Nela. Zobaczcie, jakie piękne rysunki. O, mam list. Czytam list. Hej, nazywam się Nela, kocham was, mam psa i chomika i niedługo będę miała rybki. Mój pies nazywa się Luna, a mój chomik Śnieżynka. Mam 7 lat, czyli tak jak Oliwka, a w kwietniu będę miała 8 lat. Mamy listę youtuberów: Darlivka, Hejka Tulenka, Zaczarowany Świat Sary, Misia i ja, Mufina Art, Martyna Zabawa, Miss Aga. Mieszkam we Władysławowie, a Gosia to moja koleżanka. Więc pozdrawiamy Nelę i Gosię. Toca Boca to jest moja ulubiona gra. Chciałabym, żebyś otworzyła tą paczkę na challenge'u. Lubię was oglądać, ale też lubię Hejka Tulenka i Zaczarowany Świat Sary. A na początek myślałam, że Daria jest Oliwki siostrą, ale już wiem, że to mama. Ej, bardzo dużo osób tak myśli. Wiesz, że jestem twoją siostrą, a nie mamą. Mam tutaj koperty ze zdjęciami, słuchajcie. Zdjęcie z moim pieskiem Luną. Zaraz zobaczymy, jak wygląda Nela. Ojejciu!
Jest.
Ale super! Dobra, mam też następne zdjęcie, słuchajcie. Zdjęcie ze mną i moją koleżanką Małgosią. Ale super dziewczyny, zobaczcie! I mam jeszcze zdjęcie z moim chomikiem Śnieżynką. O, czyli to był taki własnoręcznie robiony Milka Secret Box, tak?
Tak, i to jest na kubkę.
Dobra. Jaki biały ten chomik, jaki słodziak! Matko boska, ja uwielbiam chomiki.
Ja króliki.
Mamy czekoladki i jeszcze takiego ludzika. Co to jest?
Króliki.
Naklejki! Tu mamy jakąś maskę jednorożca, słuchajcie. Zobaczcie mnie. Co tu jest grane? Ale to jest do pomalowania. Widzę moją postać z Toca Boca. Zobaczcie. To ja.
Widzę
Ej, można to nakleić!
jakiegoś zajączka.
W tej paczce jest ogólnie bardzo dużo takich bryloczków, figurek i wszystkie są super, zobaczcie.
Kosmiczny Joe.
Ja mam małpiaka.
Ale cudowna gumka ze serduszkiem.
Ja mam jeszcze misia. Ej, zobacz to, Oliwka, jaki kwiat fajnie zrobiony.
Uuu.
Z czego to jest? Ale super. Tutaj mamy bransoletki, słuchajcie, jeszcze są.
Kamielina.
To jest pierwszy?
Tak.
Co ty gadasz? Ale mega.
No patrz jak to...
Zobaczcie. Ale ładna świeczka. Ojeju, jak ładnie pachnie, ale śliczna.
Oj.
I tutaj mamy jeszcze narysowaną mama.
Tutaj.
O, jakie fajne! Z pudełeczka wyjęłam też takie serduszkowe naklejki. Tutaj mamy postać kolejną i możemy ją nawet, no może i ty, możemy to nakleić.
A to nie ja?
Wysyp na Stasia, ale Stasiu śpi u babci dzisiaj, to nie wysypiemy. Tutaj mamy Dawida. Dawid, Dawid. Sama robiłam. Oj, ale to chyba te bransoletki właśnie, co się wysypały, takie fajne gumkowe. Dostałyśmy nawet herbatkę.
Moja ulubiona.
Tutaj jest prank, ale nie wiem właśnie do czego, bo to się odlepiło. Oliwka, tutaj mamy Oliwcie. Tutaj jest mały Stasiu na bank. Tutaj jest Daria, jesteś super, dziękuję bardzo. Tutaj mamy jakieś fajne serduszko i chyba z masy solnej, słuchajcie, piękne. I oliwka jeszcze na końcu, mam malowankę oliwka pokoloruj, więc będziesz miała co robić. Więc Nela, my Ci bardzo dziękujemy za takie superowe niespodzianki. Pozdrawiamy Ciebie, wysyłamy serduszko i pozdrawiamy też Twoją koleżankę i całą rodzinkę i wszystkich, których chciałabyś pozdrowić. Pozdrawiamy!
Tak.
Teraz będziemy otwierały kolejną paczkę od pewnego pana, który bardzo na to czekał i paczka jest od Stasia z kanału Motylek Darlivki i Stasiu już kiedyś wysyłał nam paczkę. No i zobaczymy, co przygotował dla nas tym razem. I słuchajcie, my tutaj już mamy wiadomości. Otwórzcie na filmie ostrzeżenia, pytania, otwierać ostrożnie i miłego otwierania. Dobra.
Otwórzcie na kanale Oliwki. No to odkładamy.
Tak.
Jeńciu, mamuńciu, ale to będzie paczka. Słuchajcie, lista najlepszych kanałów. Darlivka, Jawor, Żukol, albo Zukol, przepraszam, Oliwia Drobuszewska, Sitrox, Natix i Mister Drobny. I wszystko z takimi superowymi serduszkami. I zobaczcie to. Darlivka 101 tysięcy subskrybentów, teraz mamy chyba 115 już tysięcy, więc ta paczka trochę na nas czekała, znaczy na nas, żebyśmy otworzyły. Data opublikowania 5 luty 2023. Opis: hej, oto specjał na 100 tysięcy subskrybentów Instagram Darlivka, 24 godziny na tram. O właśnie, Stasiu napisał, że jego paczkę otwieraliśmy na odcinku 24 godziny na trampolinie i 24 godziny złączone razem. Zobaczcie, jaka super jest ta karteczka. Mega! Tutaj mamy list i list jest, zobaczcie, serduszka piękne. Czytamy. Hej, mam na imię Stasiu i mam 11 lat. Oglądam was od początku. Moje dwa ulubione filmy to 24 godziny na trampolinie i 24 godziny na czerwono. Wysyłam dla was kilka upominków. Pozdrawiam Oliwkę, Stasia, ciebie i Dawida. Miłego otwierania, gratuluję 100 tysięcy subskrybentów. Dziękujemy, Stasiu. Oliwia, zobacz, jakie fajne chusteczki do szkoły, jakie słodziutkie, malutkie, różowe. Jej, mamy folię bąbelkową. Ja uwielbiam tym strzelać. Dla Darii, dla Dawida też jest, to ja odłożę. Sneakers! Ej, pamiętasz na odcinku Typy uczniów? Chciałaś dać nauczycielkę Snickersa, bo strasznie gwiazdorzy, ale nie miałaś. Dla Oliwki, proszę bardzo. Ty masz swoją kopertę, ja mam swoją, więc otwieramy. Nie, ja mam pomadkę.
Cukierek!
Stasiu, dziękuję. Zobaczcie, a ja mam pomadkę do ust.
Lizaczka.
Co?
Oszt.
O, ale fajny długopis żółty! Jest też coś dla Stasia i dla Dawida. I słuchaj, Stasiu, my to otworzymy razem z tą paczką, żeby otworzyć na kanale Oliwki i chłopaki otworzą wtedy na odcinku u Oliwki. Mamy też superowe, piękne, ręcznie robione serduszko, ale śliczne.
Wrodny.
Nie, no dobrze chyba pokazałam.
Nie, bo ty tak pokazała.
Mamy też naklejeczki, ale jakie fajne. I słuchajcie, tutaj mam swojego Instagrama. Fan Darlivka i motylek Darlivki. Motylek podłoga Darlivki. Jestem na twojej grupie Darliwkowej na Instagramie. Wiemy, wiemy. Pytania do Oliwki. I tutaj mamy otwierać ostrożnie, bo tutaj jest tak wiecie, pozlepiane. Dobra, ale dałam radę, bo tutaj jest taka mała karteczka mini, mini. I już zadaję ci, Oliwka, pytanie od Stasia. Ulubione emoji. Minka ulubiona, taka z telefonu czy coś. Znasz takie? Nie masz ulubiony, czy masz?
Mam.
A, ta buźka z serduszkami. Zielony czy fioletowy? Wiedziałam. <laughs> Są też pytania dla mnie, więc ja oczywiście otwieram i odpowiadam. Pizza czy żelki? Żelki. Morze czy góry? To zależy, ale generalnie góry.
Może.
Rossmann czy Hebe? Rossmann. W paczce znalazłam też cukiereczki. Mam tutaj coś. Mam tutaj coś. Pet Shop!
Dziękuję.
Oliwka uwielbia pet shopy, dziękujemy. Tutaj mamy taką fioletową, fajniutką kokardeczkę, naprawdę bardzo ładną. I jeszcze dwa kolejne cukierasy. Więc Stasiu, my Ci bardzo, bardzo dziękujemy za kolejną paczuchę i przepraszamy, że musiałeś tyle czekać, ale wiesz, że złapała nas choroba i trochę nam się to wszystko opóźniło. Wysyłamy Ci oczywiście serduszko. Pozdrawiamy. No i wpadajcie do Stasia na Instagram. Motylek Darliwki albo fan Darlivka. Teraz przechodzimy do pozdrowień na koniec odcinka, no i będziemy z Oliwką losować. I tutaj Karolina pisze, pozdrowisz mnie, Karolinę i drugą B. Oczywiście, że Was pozdrawiamy. Monika Blok, pozdrawiamy z całego serduszka. Zuzanna Gajek, pozdrawiamy. Zosia, pozdrawiamy. I Zosia chyba pisała z konta taty Piotra, więc Zosia serdecznie pozdrawiamy.
Pozdrawiamy również Darliwkę Drobuszewską.
Dziękuję za pozdrowienia. Pozdrawiamy również Oliwię Drobuszewską.
<laughs> Dziękuję za pozdrowienia.
<laughs> Patrycja, serdecznie pozdrawiamy. Magda Tros, pozdrawiamy serdecznie i w kolejnym filmiku będziemy również losować osoby do pozdrowień z komentarzy pod poprzednim filmem, więc my już teraz się żegnamy. Pamiętajcie, żeby pisać, która kupiona przeze mnie i przez Dawida rzecz była najfajniejsza, która stylizacja była fajniejsza, jeden czy dwa. Oliwka, tobie która się podoba? Tobie się spodnie czarne nie podobały, a ja mam takie same. Będziemy matchy matchy. <laughs> Więc my już się teraz z wami żegnamy i jeżeli film wam się spodobał, to zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek.
Żegnamy! Łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek.
Więc bardzo dziękujemy za oglądanie i do następnego.
Do następnego! Hej!
Hej!